Zwykły dzień.
Attention all personnel. The light containment zone
No to dawaj jeden jeden.
Welcome.
decontamination process will
Tak, wiem.
O!
occur in T minus fifteen minutes.
Tutaj hartowałem, tak.
All biological
Nie.
Skąd masz apteczkę?
substances must be removed in order to avoid destruction.
Tak.
Overcharge in three, two, one.
O. Czemu komputer?
Wow.
Terrified only.
Bo się tylko on zrespił. <laughs>
Impossible.
W sumie to tak.
S C P zero seven nine successfully terminated using generator recontainment
Biedne komputery.
Ej, czy tylko mnie tak po chwili ten?
sequence.
E, wyrąbuję z serwa i muszę znowu dołączyć?
Tak.
Eee, mm, eee, nie wiem.
Jak nie, zazwyczaj ten wyrąbuje mnie z serwa i dołączy i jestem klasą D.
Chodźcie.
Smutno.
Dawaj.
A, o to chodzi. To mi też tak czasem się zdarza.
Dobra, teraz szybki exit. Broń inna i G G.
Mm. Dokładnie. Gdzie reszta?
W P C tak zostali.
Gdzie wy jesteście?
Siema, podróżnicy.
Tutaj.
Szybciej, panowie. Nie mamy czasu do stracenia.
Dobra, bo ja zgubiłem was, ale nie ten. Nie, zero dwanaście nie.
Mamy zero dwanaście.
I T, chodźcie. A C, nie, C, X.
Wiecie, którędy to w końcu, no?
No źli ludzie z was są.
Którędy?
Nie wiem, dobra, chodźcie H C.
Tędy, no.
Dobra, idziemy, idziemy. Let's go.
Grr.
Szybciej z tą lodziarnią.
Dokładnie. Nie mamy czasu do stracenia.
O, witaj.
Ej,
Dobra, exit.
Macie karty?
uciekamy, uciekamy.
Mamy.
Szybko.
Jest T P, jest T P.
Co to za rasz?
S T P nie ma, to teraz garda
Go to zbrojownia.
Ale że ucieczka?
potrzeba.
Chodźcie, szybko.
Ile nas jest? Policzmy się.
Dobra.
Ciężko to masz.
Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Dobra, git. To jest dobre combo.
Ja się nie liczę. Ja jestem nad człowiekiem.
Nie, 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 Tesla, nie, nie.
Aha, super, Tesla. Ok.
Pra- myślałem, że zginiesz.
Ale wszędzie tak.
Bo za kurde się straciliśmy, panowie.
Kolega Wasik.
Tutaj.
Wszędzie tu wszedł.
Tu. Szybko!
Już wiemy.
Ochroniarz tu jest, szybko!
Warhead.
Uff.
Ej, chłop w ogóle
Nie!
Owsiany chyba został.
Ktoś tam
nie wbiegł.
No nie.
został!
Owsiany jest. Dobra, mam owsianego. Szybko po broni go niszczy.
Szybko, po broń, po broń, po broń.
Tak, szybko.
Szybko, broni szukamy. Szybko otwierać.
Bierz, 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 otwieraj, otwieraj, otwieraj.
Oby nie było Epsilona.
Otwieraj, otwieraj.
Epsilon jest.
O kurde, Epsilon.
Epsilon, ja nie biorę tego.
Bierzcie.
Dawaj, daj, mamo.
Ktoś bierze. Niech ktoś bierze, dobrze. Jedzie tutaj, jedzie tutaj.
Jedzie, jedzie, jedzie. Szybko.
Schować się.
Zamknij to, chodź, zamknij.
Chodź, chodź, chodź.
Chodź, gracz, chodź.
Chodźcie.
Nie, nie, dwóch ich jest.
Chodź.
Daj szybko ulepszyć.
Czekaj, oni tu wejdą.
Mam nadzieję, że nie mają porucznika.
Wątpię.
Kadeta im wystarczy.
Nie mają.
Oni są, to są
Ale kadeta
Wezmę
gracze
nie będą mieli, w
ulepszenie na...
S L A, oni...
sensie...
To są
Wezmę ulepszenie na snajpę.
Kadeta?
gracze S L A, oni nie wiedzą, jak używać karty.
Wiem. <coughs> Ale kadeta nie będą mieli, ponieważ nie są V I P-ami.
Dobra, mam ulepszenie na snajpę. Zabiję.
Ja mogę mieć. E...
Albo pod spamienie może bardziej się zrobię.
Ale masz cheaty płatne.
A ten blister na blisko jest dobry.
Nieprawda. Kłamiesz.
Pra- prawda. Płacisz Gaborowi, a on ci cheaty daje.
Nieprawda.
I to jeszcze not banable.
Nieprawda. Jestem
Zgłaszam
No okej.
banable.
cię. Ale chodzi o cheaty. Może sprawdzić pod M, co się dzieje.
Okay.
No
No i to są
Czy my możemy sobie
i?
cheaty.
pójść?
To powiedz mi...
No i to są cheaty.
Ale powiedz mi, a moderatorzy to co? To mogą mieć cheaty, co? A Gabor może mieć cheaty?
Dobra,
Task Force Unit
Oni to...
Co?
Epsilon eleven
No, właśnie.
Oni to i tak są raz na rok, bo mają ten serwer
Foxtrot one has entered the facility.
dobra, otwieramy to i zabijamy
Jest.
znaczy no.
All remaining personnel
wieżyczek.
Otwieramy.
are advised to proceed with
O!
Dobra, bierz latarę, oni nic nie widzą!
standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination.
Otwieram!
Substantial threat to safety remains within the facility. Exercise caution. Generator malfunction detected.
O, zabiliście ich. Oh yes.
<laughs> Przestraszyłem się.
Musimy jak, szy- musimy jak najszybciej.
No nie ma silencera.
Tutaj masz, masz ten.
Nie, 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 nie.
Ale macie tutaj ten.
Silencer nie.
Tam miałeś amunicję. Szybko musimy stąd się wynosić, ponieważ M T F zaraz tutaj przyjdą. Szybko.
Co? Tak, dobrze.
Dobra, let's go. Zamknął nas od środka. O, jest
Chodźcie, chodźcie.
No chyba ty.
jeden ten simp. Jest jeden simp na tym, na serwie.
O nie.
X D.
Który?
Lasza.
Nie.
O nie.
On nie. O nie. Zły człowiek.
Najgorzej. Dobra, robimy tak. Albo się przenosimy tutaj do komputerka, albo do komputerka się przenosimy, albo idziemy do...
Ej, bo ja zapomniałem karty wziąć. Łup ze mnie.
do komputerka.
Bierz karabin, no jest pewien problem.
Mankas.
Nie mam ammo.
Pozbieraj. Tutaj jest, tutaj za tobą, w tej budce.
Dobra, mam.
Budce. Weź sobie kartę. Co jest useless? To jest useless.
Masz opiątkę?
E, tak, mam.
To idziemy szybko stąd.
Nie, nie, nie.
Musimy stąd iść, zaraz tutaj przybędą. Oni wiedzieli, że jesteśmy w Warheadzie, chodź.
Ale ma, masz karabin na daleko.
No tak, ale oni wie wiedzą, że tutaj jesteśmy, chodź.
Boże święty, kto ma hamulec wylotowy? Ale mówię, że oni są P P G. Oni... Zestrzelimy ich.
No dobra, ale to jest kwadratowe, heavy, mogą nas otoczyć.
Nie mam S P ków już.
Musimy się bardziej uzbroić, musimy iść do komputerka. Znaczy nie do komputerka, tylko do plagi, chodź.
Ja mam trochę serio useless broń, ale...
Tu. Wiecie, z całej piątki została tylko nas dwójka. Nasza dwójka.
Weź zmień ten hamulec wylotowy na jakiś heavy barrel.
Tak, chcę zmienić.
Czy muzzle brake.
Jest beznadziejny.
O, amunicja do mojej karabinku. Ale gówno.
Dwa nejdy.
Bierz Senajda. Totalny shit.
Mam.
Amunicja tylko była, więc...
Masz drugi.
A ja mam jednego i pan dusz... Masz apteczkę jedną. Bo ja mam jeszcze dwie.
To jest adrenalina, ale okej. <laughs>
No ale leczące.
Medykamenty.
No. No to mówiłem, a ty jakąś apteczkę mówisz.
Patrz, mam tutaj piłkę. Możesz rzucić, co?
Piłka challenge?
Piłka challenge?
O, widzisz, to jest apteczka, a tam adrenalina, widzisz?
Wow, nie wiedziałem.
Nie no.
Kola. Nie mam, nie mam, ale nie mam tego miejsca.
Bierz.
Chodźmy stąd.
A mnie to jest useless trochę, znaczy nie potrzebujemy. Ja mam czopeczkę.
<gasps> Monkas.
Cofnij się tu.
Ja mam granat.
A, Allahu Akbar. To tutaj chyba podejdź, nie?
Tia. No tak, ale patrzę, czy jedzie.
Hmm.
Spokojnie jak na wojnie.
Spokojnie, jak na wojnie.
No, nieraz to robiłem.
Oni chyba wezwali windę i po, poszli dalej.
Popoga.
Czysto jest. No nie.
Na C, na C, na C.
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated Whiskey five, has entered the facility.
Uciekaj! No nie, żyje.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an M T F squad reaches your destination.
Nie.
Substantial threat to safety remains within the facility. Exercise caution.
<laughs> Kot i gracz. Why?
Klasa D jest.
Pa, po, pe, pa, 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 po, pe.
E, ogólnie życie jest bez sensu.
Section of the facility will be detonated in T minus ninety seconds.
Wow.
Gościu, to umrze, to umrze, no
Oj.
Tak.
trudno.
Dobra, ładnie.
No umarł, no trudno.
Nie, w ogóle.
Mm. Piesek. O. Kumpel. Kumpel. Mm.
Eo, eo.
O, jesteś. Kumpel.
No, taki miałem.
Ok.
No teraz
O, ochroniarz. Tutaj. Uleczył się. O, ale was dużo tutaj. Mm.
No, nie, nie, nie wchodź tam, nie wchodź tam.
Nie będę wchodził.
Bo jak nawet zamkną, to będzie dupa.
Dobra, ja tutaj pilnuję, to idź do lighta. O.
No.
A. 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 A, not today. Aha. Idź. Ja tutaj będę czekał. Idź po te klasy D.
Ja mam na czas.
<laughs> Na. Kampi się, co?
Eee.
No nie, bo się ci zamknął. Nie. Się. To są jakieś dwa F P S-y.
Hejka, piesie, chodź.
Okej, jeszcze mnie uwolniły.
No.
Łof, łof.
No elo.
Gdzie jest ten naukowiec?
Elo. Jakiś naukowiec został. No nie wiem, no w lajcie był, a nie wiem, czy nie jest w Heavy Containment Zone już.
Dobra, ja to pojadę zobaczyć. Jeden piesio, chodź za mną.
Ok.
W głowicy, w głowicy nikogo nie było.
Jedziemy.
Powiedz mu, że w głowicy nikogo nie było.
Będzie super.
Clear. Czysto.
Co?
Czysto. W Warheadzie.
Dobra. Tam jednego wysłałem do flagi, żeby zobaczył. Bo ja chyba nie spuszczałem windy do flagi.
Okej.
Chodź do Lighta.
Co?
Albo do katy jeszcze wiesz.
Nie, jeden pies, ten drugi pies spuścił tam jednego Chaosa tam, że sprawdził.
Lighta chodź.
Więc nie opłaca się jechać.
No. A dobra, to chodź, idziemy. To chodź do Lighta, pójdziemy.
O, okej.
Ogólnie kejosy są w placówce, więc no.
Super.
Yy, klasy D, chodźcie do entrance, to was uratujemy.
Chodźcie, piesi.
I zabijamy naukowców.
A dobra, to się.
Wy, wy zjeżdżajcie, ja zostanę containment zone.
Okej. Pa, po, pe, pa, pari, piri, pa, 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 pari, piri, pa, po, pe.
Nie tu.
Nie, ch- chyba tutaj nie ma co szukać. Nie ma chyba co szukać.
Kur... O kurczę. Skąd tu się dwa M T F-y wzięły?
Ha.
Hmm.
Hmm.
Czyli naukowce uciekły.
Ja idę do entrance'a, bo tam jakoś, jakieś dwie nauko dwóch naukowców jest.
Są tam przy mikrofalówce.
Okej. Hajder.
A, sorry.
A bo ja ginę.
Dobra, lecę.
Ja mam siedem procent i kilka H P.
Koci gracz. Aż ty. Mogłem się tego spodziewać.
Zamknij, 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 zamknij.
Dzięki, że we mnie strzelasz. Drugi jest tutaj w środku, drugi jest tu w środku. Dobra, nie żyje.
Jeden został.
Ostatni target został jak coś.
E.
Ale mnie ślaga. <laughs> O, posiłki! O!
Nie no.
Jak tam? Popie.
Ty debilu, zabiłeś.
Ale F P S mi skoczyły, tak mocno, że nie mogłem. Mm. To wziął mikrofalówkę.
Nie wiem.
Among Us.
O, witaj!
Fuck! Aaaa, nie!
Mam naukowca. Naukowiec jest w entrance'ie.
Idź sobie!
Jak tam? Wiesz, że i tak zginiesz. Tak czy siak.
No co jest z tymi drzwiami nie tak? Tak umrę! Ała!
Light containment zone is locked down and ready for decontamination. The removal of organic substances has now begun.
Nareszcie, no. Ileż można.
No wreszcie!
Om nom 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 nom.
No.